Ach, napiłbym się czegoś orzeźwiającego. Młody! Młody!
Co, ojciec?
Kiedy do tego sklepa jedziesz?
A nie jadę.
Jak nie jedziesz, jak miałeś kupić borówki do jagodzianek przecież?
Co?
No nie pamiętasz? Wczoraj żeście o tym gadali, jak grałeś przeca, no. Tylko pamiętaj, borówki nie amerykańskie, tylko te nasze.
Ty, zapomniałem, no umknęło mi w ogóle, ale by była afera, dzięki, jadę.
A kupisz staruszkowi browarka?
A no jasne, tyłek mi ratujesz.
<laughs> No, to jest strategia właśnie. Nie dość, że się złotego z pianką napije, to jeszcze może jagodzianka wpadnie. <laughs>
Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o grze Na rozkaz Druga Wojna Światowa od wydawnictwa Lucrum Games. Tytuł, który jak już pierwszy raz zobaczyłem gdzieś w zapowiedziach, to od razu mnie zainteresował. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze obiecywał nam no, prawie że kieszonkową strategię drugowojenną, a po drugie jakoś tak, kiedy patrzyłem na jego zdjęcia, to mi się skojarzył z strategiami pecetowymi, które kiedyś tam ogrywałem. Bardzo lubiłem zawsze różne wojenne gry strategiczne, czy to turowe, czy R T S-y. W sumie nawet w R T S-y dużo więcej grywałem, natomiast zawsze te gry w klimacie wojennym mnie interesowały. I powiem szczerze, no jeżeli chodzi o planszówki, to takich tytułów osobiście praktycznie nie mam. No w zasadzie gdzieś tutaj leży sto jedenaście Alarm dla Warszawy, ale generalnie gdzieś te tematy wojenne tam umykają mi, jeżeli chodzi o gry planszowe. I byłem bardzo ciekaw, jak się spisze taka mała gra strategiczna. Właśnie strategiczna, nie bitewna, co jest bardzo istotne i o tym troszeczkę później. No ale dobra. Jaka to jest gra, czym mnie zaskoczyła, czym mnie zdenerwowała, co mi w niej leży, co nie leży. Zapraszam na moją recenzję. I zacznijmy od tego, czym w ogóle jest Na rozkaz Druga Wojna Światowa. Jest to gra strategiczna dla dwóch osób, w której wcielamy się w dowódców szturmu na, no właśnie, na alpejskie bądź inne górskie miasteczko na jednej stronie planszy, bądź na przywódców desantu lub obrony na pewnym wybrzeżu, wybrzeżu, być może wyspie. Tego nie wiem, natomiast mamy tutaj dwie lokacje na dwóch planszach. Gracze stają naprzeciw siebie i walczą. Walczą poprzez odpowiednie zarządzanie swoimi jednostkami i manewrowanie nimi na polu walki.
W zasadzie jest to mały, nieskomplikowany worker placement i tutaj duże zaskoczenie to to, jak prosta mechanicznie jest to gra, acz muszę zaznaczyć, że instrukcja jest napisana w taki sposób, że jeżeli nie macie doświadczenia z czytaniem instrukcji, nie graliście wcześniej w żadne gry, no to tutaj możecie mieć momenty takie, czyli gdzie, jak to mam położyć, o co chodziło autorowi. I jest to instrukcja, która nie jest totalnie prosta i dla każdego, natomiast zasady i mechaniki gry tutaj są naprawdę proste, więc jak już przez nią przebrniecie i zagracie ten pierwszy raz, to potem będzie z górki, a jeżeli będziecie tłumaczyć zasady albo ktoś wam będzie tłumaczył, to wierzcie mi, to jest naprawdę bardzo krótka historia. No bo tutaj bierzemy sobie swoich generałów, wszystko musimy mieć odpowiednio rozłożone, planszę, planszę dodatkową, która ma tutaj specjalne dodatkowe akcje, generałów czterech y, odłożonych na specjalną okazję y, akcji uzupełnień pewnych. Pięciu generałów mamy dostępnych w rezerwie cały czas. W rezerwie mamy swoje jednostki reprezentowane przez takie krążki, to jest nasza piechota i przez samolociki, lotnictwo, które wykorzystujemy tylko na tej mapie desantowej. Mamy też talię kart, którą trzeba potasować i to są karty, które będziemy wykorzystywać podczas rozgrywki, a zdobywać je będziemy poprzez korzystanie z odpowiednich akcji na naszej planszetce uzupełnień. uzupełnień. No i cała rozgrywka wygląda tak, że w swojej, w swojej turze gracz bierze jednego generała, umieszcza na jakimś polu, umieszcza na polu i wykonuje akcję tego pola. Większość akcji to jest, że możemy przesunąć nasze jednostki z innych pól, ale możemy też wykonać działania artylerii, możemy zrobić rzut spadochronowy, bądź skorzystać z planszy uzupełnień i na przykład dobrać sobie karty na rękę. I w sumie to jest wszystko. Tutaj wykładamy pracownika, pracownika generała w tym wypadku i robimy to, na co go wyłożyliśmy. Jest tu kilka mikrozasad, jak to, że nie może być dwóch generałów na jednym polu, jak to ile jednostek skąd możemy przesunąć. No ale tak, sam trzon rozgrywki jest banalny. A co jeżeli chodzi o walkę? No bo gra wojenna to by się wydawało, że a dobra, czyli tutaj walka to, to będzie to, nie? Tu jest prawdziwe mięsko. I słuchajcie, mechanika walki tutaj, no jakbym był złośliwy, to bym powiedział, że nie istnieje, ale powiem, że jest ograniczona do minimum. No bo tutaj, jeżeli nasze jednostki wejdą na jednostki przeciwnika w jakikolwiek sposób na mocy różnych akcji, znajdą się na tym samym polu, to rozpoczyna się walka. Osoba, która wprowadziła jednostki na to pole, jest atakującym, przeciwnik jest osobą broniącą się i broniący się bierze kość. Jeżeli ma taką możliwość, żeby zboostować tę akcję, to bierze kilka kości. Jeżeli wykorzysta odpowiednią kartę albo jakąś akcję znajdującą się na polu, rzuca kośćmi i ile wyrzuci wyników trafień, tyle jednostek atakujący trafi, traci.
Następnie patrzymy sobie na to pole i zaczynamy eliminować jednostki po jednej, atakującego i obrońcy, atakujący i obrońca. Robimy to do momentu, kiedy zostaną jednostki tylko i wyłącznie jednego koloru na tym polu. Wtedy ten gracz tego koloru kontroluje to pole. Być może są to jednostki atakującego, być może to obrońca przetrwał atak i tam został. I powiecie, ale nuda. No i tak szczerze, no to większych emocji tutaj nie ma, ponieważ wcześniej już w momencie ataku jesteście sobie mniej więcej zaplanować to, jaki wynik będzie tego starcia. Jedyną zmienną jest to, jakie, jakie wyniki wypadną na kościach, iloma kośćmi będzie rzucał nasz rywal, broniący się w tym wypadku zawsze i powiecie, no mizernie. A ja wam powiem, że to jest właśnie element, który stanowi dla mnie o geniuszu tej gry i spokojnie, ona nie jest bez wad. Natomiast jeżeli chodzi o tę mechanikę walki, to tutaj mamy sytuację, która doskonale oddaje to, jak wyglądają faktyczne, realne działania na froncie. To nie ma tak jak w amerykańskim filmie, że wpadnie dwóch, trzech kozaków i wystrzela całą armię i jest, zajęliśmy to miasteczko. Nie! Tutaj atakujący zazwyczaj na pozycję broniących się ponosi znacznie większe straty. Musi zaatakować przewagą liczebną w ludziach i sprzęcie. Musi się liczyć z konsekwencjami tego ataku i zazwyczaj to atakujący ma naprawdę trudniej, bo broniący się zna pozycję, ma już dobrze obmyślane strategie obrony, jest przygotowany na ten atak, jest rozeznany w całym otoczeniu. Więc ta mechanika świetnie oddaje to, w jaki sposób wygląda faktyczny szturm na pozycję wroga. I teraz powiecie, no dobra, ale to jest gra, chcemy tutaj mięska i to mięsko jest, tylko nie w walce. Tak jak powiedziałem, to jest gra strategiczna i tutaj całą kwintesencją rozgrywki jest to, co robimy na planszy. Tutaj musimy wiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, tereny możemy kontrolować. Kontrolujemy je wtedy, kiedy nasze jednostki są na tym terenie, ale te tereny muszą mieć też linię zaopatrzenia z bazą. Mamy na planszy swoje pole, gdzie jest nasza kwatera główna. Od tej kwatery głównej idzie zaopatrzenie. Jeżeli my kontrolujemy jakiś obszar, ale nie mamy bezpośredniego połączenia z naszą bazą, to wtedy zaopatrzenie tam nie dociera. Wtedy tam jest nam ciężej dostarczyć żołnierzy. Wtedy nie możemy wykonać pewnych akcji, bo nie mamy ani amunicji do tych akcji. I w tym momencie zaczyna się prawdziwa zabawa. Tym bardziej, że żeby coś tutaj ugrać, to prawie do każdej akcji która daje nam jakąś przewagę nad rywalem, która pozwala nam zrobić coś konkretnego, musimy mieć zachowany łańcuch zaopatrzenia. I tu się dzieje cała gra. Musimy odpowiednio zarządzać tym, co jest na planszy. Musimy odpowiednio kierować naszymi jednostkami tak, żeby zdobyć strategiczne pozycje, z których możemy faktycznie przeprowadzić zmasowany atak, a przy tym musimy zająć lokacje takie, które zapewnią nam ten łańcuch zaopatrzenia i musimy je też odpowiednio zabezpieczyć i bronić. Ochronić się przed tym, żeby rywal nie mógł podstępem nam tam wpaść i przerwać tych łańcuchów zaopatrzenia. To właśnie rozmieszczanie jednostek na planszy jest zrealizowane fantastycznie i naprawdę bardzo mi się to podoba. Podoba mi się to, że ta gra poszła właśnie w tą, w tę stronę, że ona się skupia na tym, jak ma wyglądać pole walki, a nie na tym, żeby była mechanika walki, w której będziemy jak głupki na zmianę rzucać kośćmi, sprawdzać wyniki, ewentualnie sprawdzać, czymś nie możemy sobie ich podkręcić. Nie, nie za bardzo przepadam za takimi elementami walki, wolę właśnie zbudować całą strategię wcześniej, żeby potem zobaczyć, jak w momencie starcia to wszystko, jak ja się przygotowałem, działa. I zdaję sobie sprawę, że nie każdemu taka forma walki może tutaj przypaść do gustu, niemniej ja jestem właśnie tym zachwycony i to mi się podoba bardzo w tej grze. Mamy tutaj karty, które, o, o których wspomniałem Wam wcześniej, które możemy przez akcję uzupełnienia dobierać i je zagrywać. One nie robią jakiejś turbo różnicy w rozgrywce, nie wywracają jej do góry nogami. One zazwyczaj pozwalają nam wyłożyć gdzieś więcej żo- żołnierzy, zaatakować z większą siłą, ewentualnie wykorzystać więcej kości lub każdą kartę, którą odrzucimy, pozwala nam przerzucić wynik. Ale cały wynik. Nie wybieramy sobie, o dobra, ta kość tu fajnie wypadłem, sobie zostawię, resztę sobie przerzucę, nie? Przerzucamy wtedy wszystko. I te karty wprowadzają taką dodatkową, pewną miłą różnorodność w rozgrywce, ale wpływają też na tą taką losowość, ale uczciwą losowość pola walki, czyli nie wiemy do końca nasz przeciwnik, jakie ma asy w rękawie, nie wiemy, co on tam w swoim ca, ca, co on tam ma w swoich magazynach, z czym może wyjść, z jaką bronią, czym nas może zaskoczyć, gdzie ma jakąś rezerwę i to też bardzo fajnie wpływa na to, jak jest oddane pole walki. To jest kolejny element, który mi się podoba, tym bardziej, że tych kart nie mamy nie wiadomo ile. To nie ma tak, że ktoś sobie siądzie i ma taką talię i zaraz nas tu zaspamuje nie wiadomo czym.
Nie, tutaj mamy akcje, które nam pozwalają zdobywać takie same ilości kart. Oczywiście, kiedy je dobieramy z talii, no jest tutaj ten taki trochę element niefair losowości. Nie wiemy, czy nam się trafi jakaś fajna karta, czy może to rywal dostanie taką lepszą, ale mimo wszystko moim zdaniem te karty miło urozmaicają rozgrywkę, a nie są tak strasznym game changerem, żeby nie wiadomo, co się tu działo. Za to wpływają na klimat samej rozgrywki i tą właśnie delikatną nieprzewidywalność tego, co nasz rywal może zrobić. I regrywalność, bo to, co tutaj mi się podoba, to jest też regrywalność. Za każdym razem, kiedy staniemy do walki z kimś innym albo z graczem, który lubi kombinować, możemy być zaskoczeni tym, co on zrobi. Po drugie, na planszy mamy pola specjalnych akcji trwałych, które jeżeli przed, yy, zajmiemy daną lokację, to te akcje będą dla nas cały czas działały i będziemy mogli z nich korzystać podczas swoich ruchów w trakcie wykonywania konkretnych akcji i one są na żetonikach. Te żetoniki rozmieszczamy za każdym razem losowo, więc to pole walki, mimo że mamy za każdym razem tę samą mapę, ono tak naprawdę ewoluuje i się zmienia. I to są duże plusy tej gry, przynajmniej dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o pewne zgrzyty, które tutaj mam, to pierwszy to są te samolociki, lotnictwo w tej grze. I tutaj mam taki problem, że mamy planszę z naszym desantem i jest to ewidentnie jakieś jedno wybrzeże, jedna plaża, na której szturmujemy, no powiedzmy, że dwie, bo tu przedzielone krzaczorami, natomiast mamy te samoloty, które poruszają się na podobnej zasadzie jak nasze jednostki lądowe. Z tym, że te samoloty mają tutaj pewne strefy, w których mogą walczyć. Okej, jest to taka mechanika pokazująca tą walkę o dominację w przestworzach. Natomiast one nam mogą latać też po obszarach, na których się znajdują jednostki lądowe, no i tam je wspierać, wykonywać bombardowania i tak dalej. Tylko że to, co mi tutaj zgrzyta trochę, to że różne strefy, które mamy na mapie, one odpowiadają strefie na naszej planszy działań i tylko jeżeli przejmiemy te strefy samolotami, to wtedy te samoloty mogą latać na tę jedną konkretną strefę i mamy sytuację, w której tak, ja dzielny pilot lecę, zbombarduję tę plażę, dobra, mamy C K M ustawione tam w tych krzaczorach, zbombarduj. Nie, tam już nie polecę, boję się patrzeć na krzaki czy coś. Tak mi to jakoś tutaj zgrzyta i nie pasuje klimatycznie. I ja wiem, że pewnie to jest takie narzekanie dziada i w większości się to może spodobać. Generalnie te samoloty jako tako tu działają, dają nam dodatkową opcję strategiczną, ale ten podział na obszary mnie osobiście trochę wkurza, przez to te samoloty mnie trochę wkurzają. Osobiście samoloty bardziej bym widział na znacznie większej mapie. Jeżeli mielibyśmy mapę dużego obszaru, no powiedzmy mapę jakiegoś kraju, taką odwzorowaną i te wszystkie jednostki by nam odzwierciedlały nie tyle jednostki, co całe brygady, plutony, ca-, ca-, całe duże zgromadzenia wojskowe i to by była taka bardziej strategia no, obejmująca działania na całym froncie, a nie tylko takim wyrywku, to takie samoloty by dla mnie miały większy sens, albo jeżeli by to były samoloty, ale mniej tych figurek drewnianych, tylko na zasadzie tu mam jakąś akcję, jedną, dwie, że mogę wykonać bombardowanie, wtedy mi wpada taki samolot, mogę go użyć jako akcji specjalnej, on mi gdzieś tu przelatuje, bombarduje jakiś konkretny cel na tej mojej mapie, znika i nie mogę już wezwać kolejnego lotu, bo z samolotami na takim polu walki drugiej wojny światowej szczególnie, to nie było tak, że sobie wisiał tam jakiś samolocik nad żołnierzami, latał w kółeczko i czekał, aż mu dadzą znać, ty no dobra, to strzelaj nam tutaj, okej, dzięki, to za chwilę dalej. No nie, te walki wyglądały trochę inaczej. To mi się tutaj delikatnie gryzie i ten element mi się nie podoba w tej grze, mimo że dla większości osób on będzie pewnie dobrym rozszerzeniem formuły. Więc wiedzcie, że tak to tutaj działa. Natomiast druga rzecz, która tu jest, to same te komponenty. Dobra, kolorystycznie one są po prostu przejrzyste i tu się nie będę czepiał, że nie do końca mi się kojarzą tu z siłami, które mogłyby się tu ze sobą ścierać w jakiś sposób. Niech będzie, że są takie kolory, ok. Na mapie strategicznej jednostki mają się po prostu wyróżniać od siebie i to tutaj działa. Ale mamy tutaj do czynienia z żetonami, które w pewnych momentach rozgrywki to dość szybko tych wszystkich jednostek będziecie tu mieć multum. Do tego mamy słupki z generałami. I momentami wykonanie jakiegoś ruchu, przełożenie odpowiedniej ilości tych jednostek, rozpatrywanie walki, odrzucanie ich jest, no jest tak niesamowicie niewygodne i doszedłem do wniosku, że dobra, to bardzo możliwe, że ten dyskomfort wynika z tego, że ja mam pewne problemy manualne. Jak oglądacie mój kanał, to wiecie, jakie, o co chodzi. Więc pewnie to ze mną jest nie tak. Ktoś bardziej zręczny da radę i pewnie ktoś z mniejszymi łapkami zręcznymi bez problemu sobie tu będzie manewrował, a i tak wydaje mi się, że tak sobie. Natomiast moja żona, która ze mną grała w ten tytuł, stwierdziła, że kurczę, ale to jest niewygodne, jak się ma zrobione pazury, to nie idzie tego draństwa podnieść. Więc tu pojawia się też taki problem. Ja tak szczerze wolałbym, żeby zamiast tych krążków były pionki na zasadzie podstawka, dzyndzelek, chorągiewka. Jaki to by klimat dodało tej mapie strategicznej, jakbyśmy sobie tutaj właśnie takimi chorągiewkami przesuwali po tej planszy. To by było cudeńko, by mogły być mniejsze od tego i tak wygodniej by się je łapało.
Więc to jest taki mój problem czysto wyglądowo-techniczny, mechaniczny powiedzmy, który ja mam i który też możecie mieć, jeżeli jesteście niezbyt zręczni. Ale ja sobie zdaję sprawę z tego, że ten problem wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, no, przygotowanie takich drewienek jest tańsze niż takich chorągiewek, które sobie tam jakiś matoł na YouTubie wymyślił. A drugie, miniaturyzacja. Tu mamy do czynienia z naprawdę angaż- angażującą grą strategiczną, w której jest dużo móżdżenia nad tym, jak wykonywać swoje ruchy, jak manewrować tymi wojskami, żeby tu wszystko działało tak jak należy, że te nasze szturmy były skuteczne, ale to jest w formie takiej malutkiej. Ja tu zresztą wrzucałem zdjęcia, mam nadzieję, że wrzucałem, to wrzucałem te, o których teraz mówię, na których mogliście zobaczyć, że tę grę raz sobie po prostu zabraliśmy na pizzę z żoną, rozłożyliśmy ją na stoliku, zajęliśmy sobie fragment stolika, tylko bo to tak naprawdę zajmujemy tyle, co ma ta plansza, planszetka druga, obok tego talia kart i gdzieś pod ręką te wszystkie żetoniki. I to jest świetne, bo macie grę mobilną, strategiczną, którą jeżeli lubicie gry wojenne, no to zazwyczaj one raczej są takiego większego gabarytu. A tutaj bierzecie ze sobą w takim kompaktowym pudełeczku, zabieracie gdzieś, jak chcecie sobie siąść, nie ma problemu, że klapnąć sobie gdzieś pod parasolką w jakimś ogródku piwnym czy innym, delektować się piękną pogodą i zaciętą rywalizacją na planszy, więc ta miniaturyzacja tu się przełożyła na ten problem, więc no coś za coś, nie można mieć wszystkiego. Z drugiej strony chyba wolę, że ta gra wygląda tak, niż jakby miała mi zająć cały mój stół i nie zostawić miejsca na nic. Więc to jest naprawdę duży plusik tej gry. I w zasadzie to chyba wszystko, co wam chcę powiedzieć o grze Na rozkaz druga wojna światowa. Nie jest to nie wiadomo jaki mózgożer. Nie jest to ciężka gra bitewna, w której mechanika walki po prostu rozłoży was na łopatki i będziecie się godzinami zastanawiali, jaką tym razem strategię obrać, jak rozwinąć swoje jednostki, jakie ruchy wykonywać. Nie, to jest bardzo szybka i przyjemna gra. Ona zresztą pudełkowo bodajże jest na trzydzieści minut. Tak, trzydzieści minut i spokojnie w trzydzieści minut ogracie, można troszkę szybciej, jak już jesteście nauczeni tego, jak to się posługiwać tymi jednostkami, jak już macie w głowie jakieś strategie. I ona daje naprawdę sporo satysfakcji, jest bardzo angażująca w tym, jak działa. I mi osobiście bardzo podoba się to, że skupia się właśnie na tym aspekcie strategicznym zarządzania ruchami jednostek i tworzenia łańcuchów zaopatrzenia a nie na samej walce, że wpadamy i się przerzucamy na zmianę tymi kośćmi. Pod tym względem ta gra mi się naprawdę bardzo podoba. Czy Wam się tak spodoba, to już jest Wasza decyzja. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy mieliście na radarze Na rozkaz druga wojna światowa. Czy ta gra Was w ogóle interesowała, czy interesują Was gry wojenne? Jakie gry wojenne w szczególności w klimatach drugiej wojny światowej, w klimatach osadzonych w realiach drugiej wojny światowej polecacie? Komentarze są tradycyjnie do Waszej dyspozycji, więc piszcie co tam tylko chcecie, a jak to będzie na temat tej gry, to będzie w ogóle już super. No i to w zasadzie tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście, że obejrzeliście ten materiał. Jeżeli Wam się podobał, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Dużo osób ogląda nie subskrybując, a wiecie, jak cyferki rosną, to zawsze człowiek ma jakiegoś takiego kopa, żeby kręcić więcej takich filmów, takich i innych, czasem dziwnych, bardziej, czasem mniej. Dziękuję też wydawnictwu Lucrum Games za nadesłanie egzemplarza gry Na rozkaz druga wojna światowa do sprawdzenia, ogrania, przetestowania, podzielenia się z Wami moimi wrażeniami. I to już naprawdę tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć! No hej, ty słuchaj, kupiłem te borówki, nie? Jak jakie borówki? Jak jakie borówki? No miałaś te jagodzianki zrobić, nie? No ej, ale ja ci nie mówię, co ty masz robić. Hal, ej, halo, hej.
Jakiś problem?
Wystawiłeś mnie z tymi borówkami.
Ano miałem ochotę na browarka, a się skończyły.
Ale jak ty, ty, no, no, no przecież tak nie można.
No normalnie, dbamy o łańcuch zaopatrzenia. <laughs>
Ja z tobą nie mogę.